W serii Baki występują niezwykle wykwalifikowani wojownicy, którzy niestrudzenie trenują, żeby osiągnąć szczyt, czy to ze względu na swoją potrzebę samodoskonalenia, zdobycia sławy, czy też bezkarnego życia w luksusie. Tak też wśród wielu utalentowanych istnieją ludzie, których można już tak naprawdę porównać wyłącznie do bestii, zdolnych zaszkodzić nawet służbom bezpieczeństwa całego państwa. Zaś bez wątpienia jednym z takich wojowników jest Yujiro Hanma, zwany też najsilniejszym stworzeniem i ogrem, który bezlitośnie miażdży swoje ofiary i przeciwników. I chociaż w pewnym stopniu poruszyłem już ten temat wcześniej, to tym razem chciałbym też skupić się na innym aspekcie związanym z demonicznymi plecami w rodzinie Hanma, zaś w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami, a także zapraszam na mój serwer Discord, do którego link jak zawsze znajdziecie w opisie. W każdym razie wracając, demoniczne plecy to największy atut zapewniający ogólną poprawę wszystkich podstawowych cech i atrybutów wpływających na sprawność jak siła, wytrzymałość czy szybkość. Jednak w przeciwieństwie do technik ćwiczonych latami, w rzeczywistości jest to dar genetyczny, który wpływa na to, jak budowane i do jakiego stopnia mogą być napięte mięśnie konkretnych członków rodziny Hanma i zarazem jest to powód, dlaczego to właśnie obdarzeni w ten sposób od zawsze pozostawali na szczycie i najpewniej będą na nim wciąż pozostawać, zostawiając swoich przeciwników w tyle. Dobrym tego przykładem jest zdecydowanie najbardziej rozpoznawalny Yujiro Hanma, który podobnie jak swój ojciec zdołał oprzeć się i pokonać wysłane przeciw niemu siły armii Stanów Zjednoczonych podczas toczącej się w Wietnamie wojny i to mając zaledwie 16 lat. Natomiast z biegiem czasu jego siła tylko rosła, a on pokonując kolejnych przeciwników stał się tylko potężniejszym wojownikiem, który w pewien sposób pożerał swoich rywali, nie tylko często masakrując ich ciała, ale ucząc się od nich momentalnie nawet najbardziej zaawansowanych technik, które pozostawały ścisłą tajemnicą bardzo niewielkich grup czy rodów i wymagały lat ćwiczeń. Zaś poza tym, że w ten sposób posiadł on wiedzę na temat praktycznie wszystkich technik walki wręcz, uzyskał on także ogromne zrozumienie w temacie funkcjonowania ludzkiego ciała, anatomii, a także historii, zaś mimo swojej burzliwej natury wciąż potrafi dbać o godną prezencję jako członek elity społeczeństwa, rozmawiając z najważniejszymi ludźmi, w tym również z prezydentem Stanów Zjednoczonych, który po tym jak Yujiro pokonał wojska amerykańskie dla dobra USA, unikał konfliktów z najsilniejszym stworzeniem, dając mu swoje poparcie, co tyczyło się także pozostałych prezydentów oraz innych kluczowych osobistości. Natomiast ostatecznie osiągnięcia i parametry ciała Yujiro dawno przekroczyły granice ludzkich możliwości, bo w końcu gołymi rękami może ciąć szkło, powalić gigantycznego słonia, który nie mógł zostać uszkodzony przez czołgi, wreszcie pokonując najlepszą broń, z jakiej korzystała armia, a jego ciosy niektórzy porównywali do ataku nuklearnego, zaś Yujiro mógł wstrząsnąć bez trudu całym wieżowcem, czy wedle przesłanek z jego przeszłości mógł powstrzymać trzęsienie ziemi po prostu uderzając w grunt, na którym stał. Natomiast z powodu, że największe osiągnięcia Yujiro znane są po tym, jak napiął swoje plecy w kształcie twarzy demona, a także pokonał największe przeciwności, uznaje się, że jest to również główny powód potężnego wzrostu ogólnej siły ogra, tym bardziej, że ta sama zasada tyczyła się także jego ojca, który w pojedynkę przetrwał stałe bombardowania, a także zmiażdżył wysłanych przeciw niemu żołnierzy na wyspę, przez co początkowo chciano nawet posłać na tego jednego człowieka bombę atomową. Również Baki wyraźnie zyskiwał na sile z używania demonicznych pleców, chociaż jego natura sprawiła, że wykorzystał je wyłącznie kilka razy, w tym do walki z własnym ojcem Yujiro. I chociaż co nieco wiemy o zaletach napiętych pleców w kształcie twarzy demona, to ich pochodzenie, a także powód, dlaczego tylko tak wąskie grono zostało nimi obdarzone, wciąż pozostaje niejasny. Jednak mimo tego wciąż istnieją pewne poszlaki prowadzące do powstania różnorakich teorii, a jedną z nich jest założenie, że rodzina Hanma przed laty w jakiś sposób zaprzedała duszę diabłu w zamian za dominację i największą siłę na ziemi. A jest to o tyle prawdopodobne, że nawet mózg Bakiego przypomina demoniczną twarz, a biorąc pod uwagę, że Yujiro wciąż przewyższa swojego syna, a także jest bardzo inteligentny, myślę, że bezpiecznie można powiedzieć, że również mózg najsilniejszego stworzenia na świecie ma w sobie jakąś demoniczną cechę, tym bardziej, że jego zdolności poznawcze znacznie przekraczają możliwości zwykłego człowieka. Wreszcie seria wyraźnie podkreśla, że demoniczna twarz na napiętych plecach to nie jest tylko wyobrażenie nielicznych, a coś, co mogą zobaczyć i poczuć praktycznie wszyscy, co widać w momencie, gdy napięte plecy Yujiro wyraźnie przeraziły zgromadzonych, a także wszyscy zawsze żywiołowo reagują, widząc plecy członków rodziny Hanma, których sama budowa i aura może przerazić z uwagi na ich całkowicie nieludzką fizjologię. A pamiętać trzeba, że nawet uderzenie piorunem nie wywarło na Yujiro najmniejszego wrażenia, a liczba jego hormonów znacznie przekracza znane normy, zaś wreszcie słowa Bakiego sugerowałyby, że jest on odporny przynajmniej na większość chorób i trucizn. A jedynym, co w pewnym stopniu przeczy jego odporności, jest jeden z paneli mangi, gdzie Yujiro został na krótki czas powalony i powstrzymany środkami usypiającymi. Jednak traktowałbym to bardziej jako pewną pozostałość i obecnie może nawet i nieścisłość z obecną siłą najsilniejszego stworzenia na świecie. Wreszcie dodatkowy sens, że Yujiro ma w sobie coś z demona, podkreśla jego wyjątkowa agresja i krwawa natura i niemalże maniakalna chęć walki. W końcu dlaczego w świecie, gdzie istnieje okultyzm i można przywołać duszę legendarnego wojownika Musashiego, a zatem przerwać granicę między światem żywych i umarłych, miałyby nie istnieć istoty pokroju demonów, które nierzadko uchodzą po prostu za złe duchy? W końcu nawet Yujiro mógł zobaczyć zjawę swojego ojca, a raz Baki chwytając za klamkę poczuł dziwną obecność, a nawet jeśli przypiszemy, że odpowiedzialny był za to duch jego dziadka, to wciąż pokazuje to, że istoty niematerialne mają niemarginalny wpływ na świat żywych, Co tyczyć się może przecież także demonów. Tym bardziej, że w świecie Bakiego archeolodzy odkryli w piramidach dwa wyryte w ścianie obrazy, które przedstawiają istoty z demonicznymi plecami, które mierzą się z siłą, która zostaje przez archeologów porównana do ówczesnej siły armii całego narodu. Zatem niewykluczone, że członkowie rodziny Hanma zaprzedali duszę diabłu już od momentu istnienia najstarszych cywilizacji i stwarzali im niemałe problemy, tym bardziej, że większa postać zostaje przyrównana do diabła. A możliwe nawet, że instynkty pierwszych obdarzonych demonicznymi plecami były silniejsze, natomiast ich szał sprawił, że wiele informacji na zawsze przepadło, a obecne pokolenie należące do rodziny Hanma może nawet nie zdaje sobie sprawy, skąd posiadają tak wielką, wzrastającą moc i demoniczne plecy, co tłumaczyłoby także, dlaczego tak mało wiemy o pochodzeniu tego daru. Natomiast spotkałem się też z inną dość ciekawą teorią, która zakłada, że te dwa wyryte obrazy w piramidzie były niczym innym jak przepowiednią starcia między Yujiro i Bakim, ponieważ dwie istoty różnią się rozmiarem i dosłownie wyglądają jak ojciec i syn. Chociaż uważam, że bardziej prawdopodobnym jest, że obraz ten przedstawia długowieczną tradycję walki ojca z synem w rodzinie Hanma, tym bardziej, że widać tam wyraźnie nakreślone strzały, a zatem raczej już nie tak popularną broń. Natomiast jeśli uznamy, że Pickle jako pierwotny człowiek należał do rodziny Hanma, co niejako podkreśla jego sposób poruszania i budowa podobna do Yujiro, czy wreszcie to, jak odbiegał od innych późniejszych przedstawicieli gatunku ludzkiego, można uznać go za pierwszego, który przekazał swoje nienaturalne geny późniejszym pokoleniom, bez względu czy to kwestia mutacji, czy właśnie wpływu innych bytów. Jednak zastanawiam się też nad inną kwestią dla teorii wpływu demonów na moc rodziny Hanma, bo skoro z posiadania tak wielkiej mocy i demonicznych pleców rodzina Hanma zdaje się nie ponosić żadnej ofiary poza potencjalnym zaprzedaniem duszy, to może są oni po prostu potomkami zrodzonymi z ludzi i demonów. Chociaż to już nieco za daleko idące stwierdzenia, których potwierdzenia być może nigdy nie poznamy. Ponieważ o ile dobrze pamiętam, to inspiracją do stworzenia demonicznych pleców przez autora serii Baki było po prostu podobieństwo do napiętych pleców kulturystów i wydaje mi się, że temat ten ostatecznie nie zostanie wyjaśniony. Jednak mimo wszystko wciąż uważam, że dość ciekawie postrzegać, iż za siłą Yujiro stoi coś więcej i to nawet jeśli jest to wyłącznie prosta i luźna teoria, jak właśnie podpisanie przez jego przodków cyrografu. I to na dzisiaj już wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.